Dzień dobry, dziś jest godzina siódma pięćdziesiąt. Nie, nagrywam wstęp. Chcesz?
A
Nagrywam wstęp. Jest siódma pięćdziesiąt. Idziemy na śniadanie.
Witam.
Kreatywny vlog. Dzień drugi.
Siema. Dzień drugi.
Jutro dzień trzeci.
Dzień drugi. Ja poszedłem spać gdzieś koło, jest koło...
Weź, nawet się nie chwal, o której <laughs> poszedłeś spać.
Nie wiem, wczoraj było grubo, jest siódma pięćdziesiąt, jest dokładnie siódma pięćdziesiąt. My wczoraj poszliśmy spać gdzieś koło przed szóstą, więc no zajebiście, nie marnujemy w ogóle czasu, idziemy teraz jeść i jedziemy od razu do Energylandii, więc zobaczycie wszystko.
Energylandii. Czy no. Słyszycie tą muzyczkę? To oznacza, że już jesteśmy na miejscu. No. Hyperio. Chodź.
Kurwa! Uhu. Kolana pięty, kolana pięty, głowa. Ignacy! Ma otwarte, jebany. To nie jest takie... O! Uuu, Bartek, eso, kurwa! To chyba... O! O kurwa! Siemano! O! O chuj, ja pierdolę! Lecimy, chuj, ja pierdolę! Siemano! O! Uuu! Przemek! Nie żygaj! Uuu! Uuu! Siemano! Siemano! Roli, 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 kurwa! Uuu! Lecimy, kurwa! Lecimy! Uuu!
Ja, ja, Coco Jumbo, ja, ja.
O Bartuś! Bartuś! Bartuś!
O kurwa!
Bartuś! Kurwa! O chuj! O! Pierdolę! O chuj! Ja pierdolę! O!
Nie no, tutaj się nie opłaca, bo to wolne jest. Ale to jest gówno! Ja pierdolę. Teraz będzie zajebiste. Teraz! Jaki Abyssus jest zajebisty! Jesteśmy już, znaczy już, jeszcze nie skończyliśmy, jak widzicie jesteśmy na parkingu, ale tylko po to, żeby pójść coś zjeść, bo jest godzina, która... Czekaj.
czternasta? Coś.
Czekaj, żebyście... No nie wiem, czy widzicie, czternasta dwadzieścia cztery jest godzinka. I byliśmy na wielu atrakcjach, w ogóle fajnie, że przyjechaliśmy w maju.
A ener... Bo mało ludzi i małe kolejki.
No, w sensie jest sobota i jest trochę tych ludzi. I się stoi na przykład po dwadzieścia minut na atrakcjach, ale no dziesięć dwadzieścia minut różnie.
Nie no, mniej, mniej.
No, ale nie ma tak dużo jak w wakacje, że się stało po czterdzieści czy godzinę.
Na jedną atrakcję.
I wtedy na przykład tyle atrakcji, co teraz zrobiliśmy, to do czternastej mieliśmy dwie, maksymalnie trzy, a teraz zrobiliśmy... Uh,
No, trochę ich było.
czekaj, było yy,
Speed, młot,
Speedwater, później poszliśmy na te młoty dwa takie, co się mijają. Yy, później poszliśmy w Formuła, Zadra, Abesus, ta, kółko obok Abesusa, Majana byliśmy.
formuła, Abyssus, takie kręcące się, Majan. I po Majanie, i po Majanie teraz mamy przerwę.
I, i tak, teraz sobie zrobiliśmy przerwę na obiadek, zjemy i...
Od razu na Hyperiona.
Czekaj.
To bardziej przyzwoicie wygląda.
No, wygląda lepiej, przynajmniej ładnie jest wypieczony <clears throat> kotlet, bo w niektórych restauracjach jest tak, że jest na przykład wypieczony tu, a w środku jest taki blady, taki ten, a tu jest w miarę...
Ale jeszcze go nie rozcięliśmy.
Jeszcze go nie ruszyliśmy, jeszcze go nie spróbowaliśmy.
No, chyba będzie git, ale spróbujmy. Wiesz, przemyślcie. Mm. Taki typowy z restauracji, nie najlepszej i nie jest to domowe. Mogę.
Zawiesił się.
Żelasty.
Dobra, chciałeś coś powiedzieć.
Żelasty i taki gumowaty. Takie trzy na dziesięć.
My zjedliśmy. Może być trochę, bo jest tu ulica i trochę głośno od samochodów. Dlatego mówię głośniej, mówię głośniej, ale mam trochę zdarte gardło przez Hyperiona, znaczy, Boże, przez Zadrę i w ogóle.
To mów głośniej. Dobra.
No, ale no recenzję trzeba zrobić w tej restauracji.
Moja szklanka.
Byliśmy tu trzy lata temu i było naprawdę dobre. Żureczek był taki, no dobry, zrobiony, co nie?
I tanio.
I był tańszy, no. A teraz kosztuje dziewięć złotych z jajkiem, a wtedy było za siedem złotych z jajkiem i kiełbaską. I tak, żurek beznadziejny. To jak, jak macie tą saszetkę żurek z winiary, to jeszcze gorsza marka typu Kuleo, coś takiego z Biedronki. Do, w wrzątku zalaliście, pomieszaliście i wrzuciliście jajko y, ugotowane i tak podaliście, co nie? Y, mętne, ale ogólnie smak y, taki beznadziejny.
Takie mętne strasznie.
Drugie,
No, nie, by, nie był najgorszy, bardziej mi smakował żurek od właśnie drugiego dania, do którego przechodzimy.
d- drugie danie było też fatalne, w sensie moje było o tyle dobre, że miało y, dobrego kotleta. Ziemniaki były przygotowane twarde. No,
W sumie pire takie.
ale to właśnie nie jest pire, bo jak naciskałeś, to woda z nich wylatywała, co nie? Yy, surówka była niedobra, no a pierś była dobra. A u was, wy braliście schabowego, możecie opowiedzieć.
I ja wziąłem fryteczki, fryteczki były naprawdę dobre, fryteczki to fryteczki. Jeśli chodzi o samego schabowego, no to co?
No, schabowe dla mnie były niezbyt dobre. No i zrobiłem, chciałem dać im przekaz, więc po prostu zjadłem panierkę i zostawiłem same kotlet, same mięso.
Ja zjadłem tylko frytki, bo nic innego się nie dało zjeść.
No, surówki, surówki były takie średnie, ta jeszcze y, gumowaty i surowy.
Kotlet był gumowaty i no, surowy. Nie polecam.
No.
O kurwa! Zjeżdżamy!
Wjeżdżamy, wjeżdżamy! Patrz! Jedziemy! Kurwa! Ja pierdolę! Kurwa! O kurwa! Jak to jest? Kurwa! Ręce do góry! O! Kurwa! Ała! Fuck! Kurwa! Zajebiście, kurwa! Uuu! Ja pier... Ja pierdolę! Kurwa! Dobra, żartowałem! Przepraszam! O! Co tak? Co tak szarpie? Kurwa! Widziałem to zdjęcie! A! Co jest? Czemu to tak szarpie? Wcześniej nie szarpało.
Coś się kończy, coś zaczynamy z Energylandii, odjeżdżamy. Jest godzina...
Nie mam telefonu.
Czekaj, bo masz... Jest godzina osiemnasta czterdzieści osiem.
Nie mam telefonu. Czekaj.
Przecież nagrywamy twoje...
Ja pierdolę.
Ej, do, do, dobrze, że to się stało podczas nagrywania. Przynajmniej będzie jedna z odklejek Radka. No i co? Piękna przygoda w Energylandii się skończyła. Odjeżdżamy.
A my odjeżdżamy. Jesteśmy aktualnie w Krakowie. Ignacy wstydzi się podejść za kamerę. Nie wiem, ostatnio jest jakiś dziwny. Ale aktualnie jest, i jesteśmy na rynku. Tutaj mamy Kościół Mariacki oraz y, te sukiennice, dokładnie tak.
Sukiennice. Bo, boję, boję się stanąć za kamerą, a nagrywam tylko, nie?
Y, a
To jest najśmieszniejsze.
to jest najśmieszniejsze i teraz może Ignacy coś powie.
Co mam powiedzieć? Wszystko Radek powiedział. A byliśmy na dobrym obiadku. I przy, przynajmniej pierwszy obiadek był bardzo dobry teraz. Żurek w, w chlebku, tak? Znaczy,
W stodole, a w chlebku.
no, w chlebku był taki żurek z kiełbaską, z jajeczkiem. Nie to, co wczoraj jedliśmy pod Energylandią z paczki yy, proszek. I to było bardzo dobre, no.
No.
Polecam.
Polecam też.
Na Wawelu jest tak wygodnie, że dali leżaczki. Normalnie leżaczki.